<laughs>
O matko boska, jestem pokrakiem.
No jesteś.
No świetnie, tego mi do szczęścia brakowało.
Jestem tą uroczą małpką teraz.
Nie no, w tym nie mogę wrócić do domu. Pójdę odebrać ciuchy z pralni.
No nie, jeszcze jedno zadanie.
Zobaczmy.
Where is kurwa pralnia?
Chyba muszę pójść tutaj.
Niedaleko domu. To spoko. Damy radę. Jesteśmy kurwa daleko. No chuj. Teraz jeszcze się wydostać stąd. No, super. Gdzie do mnie strzelasz? Do swojego pokraka, ziom. Skąd?
Krew szczypie.
No, gińcie! I dawajcie naboje. Dziękuję. Wystarczy poprosić i faktycznie idzie się dogadać.
Muszę dorwać więcej tego dobrego stafu.
Mam nadzieję, że nie eksplodują mi tutaj w ryj żadną beczką, bo to by było bolące. Tak, Wojtek, to by było bolące.
Już mi lepiej.
O to właśnie chodziło, no. Tak powiedziałeś. Tak trzeba było powiedzieć.